Mam już dość pytań na temat sprawdzania szczelności aktuatora. No, u mnie w posiadaniu bardzo piękny chiński. Tak więc robimy to tak. No, ci co mają B C S, o, jest gdzieś tu, odpinają przewód z B C S-a, który idzie do aktuatora. Ci co mają M B C, wypinają przewód, który idzie do M B C. W sklepie sobie kupują strzykawkę, cztery złote chyba kosztuje, to jest setka akurat. Wpinają tą strzykawkę w przewodzik, który idzie do aktuatora. A, oczywiście wcześniej trzeba wyciągnąć ze strzykawki. Tak, żeby nie robić podciśnienia, tylko nadciśnienie. Teraz wpinamy to wszystko. I obserwujemy, co się dzieje z naszym aktuatorem. No, nie widać mi tego, ale może zaraz coś zobaczymy. Wciskamy, trzymamy. Jeśli jest szczelne, dźwignia pozostaje w danym położeniu. Jeśli nie szczelne, bo zaraz ono się powróci do swojego stanu, czyli do takiego stanu. Ja tu odpuściłem.